Halo, halo, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w Roblox. Dzisiaj gramy w Weapon Crafting Simulator, czyli w grę, w której będziemy potężnymi kowalami, będziemy ulepszać naszą broń. Zaczynamy już od pierwszego questu, gdzie musimy e, załatwić trzy wściekłe manekiny, a mam nadzieję, że wy załatwicie przycisk e, lajka, łapki w górę i zostawicie tych łapek w górę naprawdę dość sporo oraz że klikniecie ten czerwony przycisk subskrybuj, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście wcześniej. Dobra, jak z tego co widzę, nazbierałem wystarczająco coinów, że jakby mogę już skraftować broń, więc pójdźmy sobie tutaj do craft weapon, chyba tutaj muszę, tak mniemam. Okej, i mamy tak, mamy e, jakąś tutaj <laughs> maczugę z drzewa cierniowego za osiemdziesiąt golda, więc sobie skraftujmy. Proszę bardzo, tak wygląda. I musimy załatwić mafię i zdobyć sto pięćdziesiąt coinów. Mafia, obstawiam, że to są te grzybki dziwne. Obstawiam w ciemno, że to są dokładnie one. Więc sobie tutaj podejdźmy. Mamy ogólnie również różnego rodzaju questy i inne ciekawe rzeczy. Czy to jest mafia? Już sprawdzam. To jest grzybek ogólnie i no generalnie rzecz biorąc strasznie wolno z niego schodzi H P, więc wydaje mi się, że raczej to nie jest ta mafia, chociaż zaraz sobie zobaczymy. Możemy już otworzyć nasze pierwsze jajko. Okej, spoko. Swoją drogą zebraliśmy sto dwadzieścia osiem coinów i dziesięć grzybka, więc całkiem spoko. Kolejna broń jest za dwa i pół tysiąca. Mamy również bronie specjalne, tak jak drewniany miecz za trzysta. Ej, całkiem spoko. Ale za chwilę obadamy właśnie, o co z tym wszystkim chodzi. Mamy sto pięćdziesiąt coinów, więc wystarczająco, żeby otworzyć pierwszego peta. Jak widzicie, petów mamy sześć, jeżeli chodzi o pierwsze jajko. Fajnie byłoby dostać któregoś z tej dolnej półki, któregoś jakby bardziej rzadszego. No i zobaczmy, co my tu mamy. Mamy kota, no najbardziej basicowego peta, więc szału nie ma, tyłka nie urywa, że tak powiem kolokwialnie. Mamy mnożnik jeden przecinek jeden i klasycznie, tak jak w większości symulatorów, możemy maksymalnie trzy pety założyć jednocześnie. Więc weźmy sobie, otwórzmy kolejne jajko. Być może teraz dropi nam lepszy pet i uwaga, uwaga, uuu, smukły, rzadkie. To jest chyba z tej dolnej półki właśnie, dokładnie tak. Możemy chyba oczywiście autodelete'a dać, tak. Tego, tego na razie robić nie będziemy z racji tego, że no, no nie stać nas na zbyt dużo petów, więc nie będziemy tutaj wybrzydzać. Co będzie, to będzie, więc uwaga, uwaga, mamy tutaj psa. No okej, taki słodki piesek, proszę bardzo. I to jest nasze trio aktualne. I słuchajcie, możemy aktualnie skraftować e, kolejną broń, jaką jest drewniany miecz. E, no troszeczkę mi już zbrakło kasy, bo wydaliśmy na, <laughs> że tak powiem, na e, pety. Ale no cóż, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Pety też się przydadzą, a my tutaj już dosłownie za momencik e, właśnie będziemy mieli lepszą broń. I to właśnie w tym momencie. Słuchajcie, ten symulator jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. I wydaje mi się, że fajnie byłoby kontynuować tę serię, tak więc jeżeli uważacie, że ten symulator jest bardzo fajny, to koniecznie zostawcie również jakąś fajną liczbę łapek w górę. A jeżeli zostawicie jakąś naprawdę sporą liczbę łapek w górę, to być może zakupimy sobie coś za Robux już w kolejnym odcinku. A tymczasem odblokowałem miecz grzybowy, więc obstawiam, że e, o, możemy użyć auto... Uuu, czy to jest...
Wait a minute, możemy automatycznie sobie... Aha, ej, to jest spoko opcja, gdzie tutaj nasz gostek wywija automatycznie bronią, a my tylko możemy, czy możemy, musimy się przemieszczać pomiędzy właśnie tutaj e, tymi wszystkimi rzeczami, więc wydaje mi się, że będziemy mogli teraz bez większych problemów e, gobliny tutaj siekać, tylko, aha, gobliny tu są, dobra, już widzę. Na razie to wyłączmy, więc gobliny tu się czają, swoją drogą nie wiem, czemu mój pomnik tutaj jest. E, aha, dobra, to jest taka animacja, okej, nieważne. Więc dajemy autoska, no i ciskamy goblinami, słuchajcie, jak naj-, największymi oponentami, więc naprawdę fajnie to wygląda. E, no, powiem szczerze, że ta gra jest naprawdę bardzo, ale to bardzo fajna. Dobra, mamy tutaj w ogóle, ona jest też taka dość głośna, więc tutaj to sobie troszeczkę ściszymy. Ale mniejsza o to, słuchajcie, mamy jeden k golda, więc wystarczająco chyba, żeby kolejną broń odblokować, tak mi się wydaje. Mafia. Co to jest ta mafia, się zastanawiam. W sensie, czy chodzi o bossa? Wydaje mi się, że tak. Ale no cóż, na razie sobie weźmy tutaj na tych goblinkach troszeczkę podeksmy, bo czemu by nie. I, e, zobaczmy, e, czy jest jakiś kodzik swoją drogą na szybkości. Zobaczę, jest. Mamy kod dwadzieścia K T Y. Ok, mamy również, ej, mamy dwa kodziki, dobra. Więc w takim bądź wypadku weźmy sobie tego autoslasha, wyrzućmy i użyjmy kodu. To jest pierwszy kodzik. I co dostaliśmy? What the hell, jakiś płonący szczeniak, tak się nazywał ten pet. Uuu, pet z mnożnikiem piętnaście, no słuchajcie, teraz tam będziemy niezniszczalni. Jest jeszcze drugi kodzik, który nazywa się My Pet Please, więc go sobie również aktywujmy. Ej, serio, te symulatory na Robloxie mi się bardzo podobają. Ja grałem kilka lat temu... E, u, dostaliśmy takiego zwierzaka, zły bot. Okej, ja grałem kilka lat temu tak więcej w Robloxa, teraz jakby jest powrót od około roku. E, no to powiem szczerze, że tych symulatorów aż tak dobrze zrobionych było o wiele, o wiele mniej, więc bardzo fajnie, że to się rozwinęło. E, kolejna broń jest za dwa i pół tysiąca golda, ale wydaje mi się, że z racji tutaj naszych upgrade'ów, dzięki tym kodzikom będziemy mogli bez większych problemów pokonać właśnie, e, tych oponentów, w sensie te grzybki i tego potężnego bossa, więc pójdźmy sobie już i sprawdźmy, e, jak będziemy tutaj, e, z jaką prędkością pokonywali te grzybki. No jest znacznie szybciej, nie jest to może jakaś wybitna prędkość, ale słuchajcie, trzy K dostaliśmy za samego tego grzybka i będziemy mogli teraz bez większych problemów sobie kolejną broń wziąć. Ja nie wiem, czy nawet nie jeszcze kolejną, bo, e, tego golda z tych grzybków dropi naprawdę całkiem, całkiem sporo. Czy ja mogę zrobić na odległość? Tak, mogę na odległość tutaj zrobić tego, e, że tak powiem, upgrade'a. Więc wydaje mi się, że bez większych problemów będziemy mogli, e, również chyba nowe jajka jakieś otworzyć za niedługo. Z tego co widzę, mamy questy. Okej. Spróbujmy się zmierzyć z tym bossem, z tym wielkim tutaj grzybkiem. No jak widzicie, no nie ma większych problemów z nim, więc tutaj toksyczny gigashroom, bo tak się nazywa, e, zlatuje bez większych tutaj problemów. No już za chwilkę będziemy mieli, e, właśnie go z głowy. Dostaliśmy za niego siedemnaście ka i tym samym możemy sobie odblokować, szanowni państwo, kolejną broń. Ostatnią broń z tej krainy, a mianowicie Zużyty stalowy miecz, więc no fajnie poszło. I możemy już tak szybko odblokować kolejny świat. Ale zanim odblokujemy kolejny świat, o, tutaj witamy T-Rexa, widza. Zanim odblokujemy kolejny świat, chciałbym e, zobaczyć, czy są jeszcze jakieś jajka fajne. Chyba nie, więc e, w sumie, czy ja potrzebuję odblokowywać te? Raczej nie, z racji tego, że moje dwa pety mają mnożnik e, osiem i piętnaście kolejno, więc no raczej tutaj e, większego sensu nie ma. dwadzieścia pięć ka to jest jakby kolejny świat, więc e, już sobie lecę do kolejnego świata odblokować. No i zobaczymy, ile tamtejsze pety będą miały. Obstawiam, że też mniej, bo jednak no wydaje mi się, że te pety z tych kodzików to są takie pety na jakiś czwarty świat mniej więcej, jeżeli cho-, jeżeli chodzi o poziom, ale raczej to nie są właśnie pety z pierwszego, znaczy z pierwszego na pewno, a tym bardziej z drugiego świata. No ale zobaczymy, może się mylę. Mamy zrujnowany las, tak to wygląda, proszę bardzo. Mamy jajko za... U, mamy w ogóle duszki jakieś tutaj. Uśpiony duch. Jajko jest za dwadzieścia pięć ka, więc zaraz sobie otworzymy w sumie, bo czemu by nie. Benz. Te duszki tutaj zlatują bardzo, ale to bardzo szybko. I pytanie, e, zasadnicze jest takie, czy questy właśnie będą również w jakiś sposób się tutaj, mm, że tak to ujmę, e, nam pojawiały. Chyba nie, ale no nie wiem, mniejsza o to. E, sprawdźmy sobie te jajko za dwadzieścia pięć ka. Mamy tak, szanowni państwo, mamy tu jakiegoś pająka, widzę. Tu jest jakiś bardzo dobry, jest chyba jakiś wię-, zwiększony mnożnik na niego, więc otwórzmy sobie za dwadzieścia pięć ka. Uwaga, uwaga. Świnia. No to piękna świnka. Otwórzmy sobie jeszcze jedno jajo, bo czemu by nie. Uwaga, uwaga. I mamy ducha rzadki. Ej, ten duszek całkiem ładnie zrobiony. W ogóle te pety są całkiem przyjaźnie zrobione, całkiem fajnie. No tak jak wspominałem, no mnożnik dwa przecinek dwa, więc tutaj szału nie ma. Więc możemy sobie na, na tych duchach tutaj troszeczkę tego golda zyskać. Co to jest w ogóle? Tu mamy coś, pewnie jakieś upgrade'y? Prędko, tak, prędkość ruchu i możemy zebrać z y, większej odległości nasze pieniążki, więc całkiem fajne, całkiem ciekawe. Dobra, te duchy są dla nas, no delikatnie rzecz ujmując, za słabe, a my tymczasem odblokujmy sobie zepsute ostrze jako kolejną broń. Ej, bez kitu, naprawdę e, gra jest bardzo fajna, że tak to ujmę. Dobra, z tego mimika zobaczymy, ile będzie nam dropiło. Benz, trzydzieści osiem ka, ej, no to już całkiem spoko, więc e, weźmiemy sobie jeszcze jednego tutaj mimika, załatwimy i będziemy mogli teraz e, zrobić upgrade'ik, słuchajcie, czyli teraz e, nie mamy jako takich questów, tylko musimy po prostu znając życie pokonać tego bossa, e, aby dostać się na przeklęte wyspy albo zebrać cztery miliony. W sumie te cztery miliony to nie jest jakoś tragicznie dużo. Dobra, udało nam się i teraz będziemy mogli e, zbierać na większą odległość, ale to i inne rzeczy z tej gry już w kolejnym odcinku, który wyczekujcie już wkrótce.